No więc kochani, korzystając z tego, że tutaj generalnie mało się dzieje, dużo jest czasu, więc chciałbym takie uzupełniające jakieś kilka zdań, parę minut. No więc ostatnie tygodnie cały czas przebywamy prawie tutaj u nas na Zalewajce, na Zalewie Sulejowskim, z krótkimi przerwami, takimi dwu-, trzydniowymi w domu, żeby Elżbieta mogła sobie tam podszykować jakieś jedzenie, no bo chcemy tutaj żyć normalnie, nie na jakichś chińskich zupkach, tylko mamy normalne takie jedzenie jak w domu, także Ela sobie coś szykuje. Przyjeżdżamy tutaj, jesteśmy tydzień, dwa, no najkrócej pięć dni. Jeżeli jest coś do załatwienia po prostu w Łodzi, no typu jakieś wizyty lekarskie, coś, bo tam Ela miała poustawiane. W międzyczasie rozpocząłem serię taką kilka odcinków naszego pobytu na Islandii. Zastanawiałem się, czy to puszczać, no bo generalnie mamy ten kanał o żeglarstwie, ale uważam, że no kraj tak u nas niezbyt bardzo znany, o takiej innej dla nas zupełnie strukturze geologicznej, dużo różnych wulkanów, te wodospady, no inaczej niż u nas zupełnie. Chociaż jeśli chodzi o szerokość geograficzną, no to już no, oni są troszkę dalej na północ, ale jesteśmy zbliżeni, no. Że tam bardziej to ekstremalne, odkryta przestrzeń, wyspa, północny Atlantyk, no więc wiadomo, wiatry i, i yy, cóż, no chciałem tam w trakcie tej naszej podróży, starałem się wyłapać jakieś takie ciekawsze, to co nam Anetka z Robertem zaoferowali te podróże, no zrobiliśmy tam sporo, sporo naprawdę kilometrów. Trafiliśmy na bardzo dobrą pogodę, także mogliśmy sobie pojeździć, więc jak na ten okres dziesięciodniowy to zobaczyliśmy, tak oni stwierdzili, bardzo, bardzo dużo. No co jeszcze? Może jeżeli byście mieli jakieś, bo zacząłem dopiero robić, więc jak puszczę teraz Ten materialik krótki, to gdybyście mieli jakieś pytania względem życia na Islandii, no nie wiem, naprawdę coś, co mogłoby wprowadzić jakiś temat, to bardzo proszę, zadawajcie pytania, postaram się w miarę możliwości yy, odpowiedzieć to, co będę wiedział, a jak nie, to zasięgnąć języka u Roberta i Anety. Przez te kilkanaście lat, które tam są, no to już, już yy, są w stanie dużo rzeczy powiedzieć, nie takich tam wyssanych z palca, zmyślonych, tylko no z życia, po prostu z praktyki. Tutaj cóż, no piękne dni. Ostatnio temperatura rzędu trzydziestu stopni, jutro ma być troszeczkę chłodniej, ma się pojawić wiatr. No, szczerze mówiąc, nigdy nie narzekam na upały, ale wietrzyk by się przydał, bo żeby nam wyczyścił trochę tutaj tej wody, bo dzisiaj była tragedia. No cóż, to na tyle. Chyba wracamy teraz na następny tydzień dopiero, także jeszcze pełen tydzień przed nami, ponad wypoczynku tu na wodzie. Puszczam następny później materiał. Także do miłego zobaczenia.